Witam Cię w kolejnej wtorkowej aktualizacji na moim kanale, a skoro tu jesteś, to raczej nie powinno Cię zaskoczyć to, co dzieje się aktualnie z ceną Bitcoina, bo miał naśladować to, co robi złoto, które omawialiśmy kilka filmów temu. Miał naśladować to, co dzieje się zwykle w okresie wyborczym, czyli w tym momencie, gdzie w 2016 wygrał Trump, czy w 2020 Biden. Dzisiaj przyjrzymy się temu bardzo dokładnie. Złoto też zaktualizujemy względem tego, co robi Bitcoin, naśladując jego ruchy. No i jeżeli doceniasz to, że ten kanał jest niezależny od żadnych wydawców, giełd czy innych sponsorów, to zostaw proszę łapę w górę i myślę, że możemy jechać dalej. Aha, jeszcze nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli tego nie robisz, tak jak ponad 22 tysiące innych osób, żeby nie pominąć kolejnych aktualizacji. No dobra, to chyba możemy lecieć dalej. Przy okazji ogromne dzięki za bardzo dużo wyświetleń ostatniego halloweenowego filmu, w którym mówiłem o tym, że no możemy mieć horror po wyborach. Horror w sensie, że może być strasznie i takie możemy mieć odczucie, że jest pewnego rodzaju niepewność, więc przejdźmy na jeden z najważniejszych ekranów, czyli sentyment miesięczny, bo zobaczcie, że właściwie jest interpretowane to, co działo się w przyszłości, daje przewagę aktualnie. I wrócimy sobie jeszcze na chwilę do września i do października, zwłaszcza do września 2015 i do września 2016. To był moment, gdy wygrał Trump. Właściwie nie wrzesień, tylko październik. Swoją drogą wybory w Stanach są nieco skomplikowane. Generalnie liczą się tutaj głosy elektorskie i na tamten czas na przykład Hillary Clinton zdaje się, że miała więcej głosów, ale mimo to przegrała. I to jest bardzo ciekawe. I teraz właśnie to może cechować dużą niepewność inwestorów, bo możemy mieć za chwilę też wyniki szczątkowe, czy Trump, czy Harris, może jednak Trump, może Kamala Harris i tak dalej, i tak dalej. Już było dużo filmów, w których było widać, że nie da się na przykład zaznaczyć na ekranie Donalda Trumpa, tylko wskakiwała Kamala Harris. To też jest swoją drogą bardzo ciekawe. Ale wracając, bo w sumie widzimy, że Bitcoin jest odporny na różne zawirowania, na różne rzeczy. Z tyłu za sobą mam taką książkę, która się nazywa Wojna o pieniądz i generalnie tam też jest opisane, że to właściwie nie ma znaczenia, który będzie prezydent. Ważne jest, kto drukuje pieniądze. I po części się z tym zgadzam. Natomiast są rzeczy, które się wydarzyły i które wszystko wskazuje na to, że się mają szansę wydarzyć ponownie. I zobaczcie, że nawet to podobieństwo. Wrzesień 2%, październik plus 30, wrzesień 3%, niemal 4%, niemal 30 w październiku. Potem troszeczkę sytuacja odwrotna, bo wrzesień więcej urósł nam rok później, teraz też rok później względem poprzedniego roku urósł trochę więcej. Natomiast w październiku, zobaczcie, to było 14, tu 30, tu prawie 11, tu 28, czyli podobieństwo jest zachowane. Więc jaki będzie następny miesiąc? Wszystko wskazuje na to, że powinien zamknąć się mimo wszystko na plusie, ale dopiero grudzień powinien nam tutaj pokazać pazur i powinniśmy zacząć rosnąć mocniej. Swoją drogą też w grudniu jest już zaakceptowany prezydent przez odpowiednie instytucje w Stanach Zjednoczonych, a dopiero w styczniu jest jego zaprzysiężenie. Więc w sumie podążając dalej tym tropem, powinniśmy przejść sobie nieco na wykresy.
I zacznijmy sobie od takich banałów, można by powiedzieć, trochę można by powiedzieć od podstaw, bo jeżeli spojrzymy sobie na wskaźnik GMMA, który na Bitcoinie do tej pory nigdy się nie pomylił, który właściwie jest interpretowany moją metodą, która jest moją autorską metodą, dał mi ogromną przewagę podczas momentu, gdy Bitcoin był po upadku giełdy FTX, gdzie była ogromna panika i cena zaczęła nam nurkować do tej krzywej w cenie i w czasie koloru niebieskiego. I zobaczcie, że za 16 tysięcy dolarów ten wskaźnik dał akumulować. Ale teraz, żeby była jasność, nie chcę tutaj się chwalić, że kupowałem Bitcoina tanio i generalnie jak tak patrzę po tym, co się dzieje na świecie kryptowalut, to wszyscy mówili, że o, tu kupowałem, było tanio, ale co zrobić teraz? A ja chcę wam dać receptę na to, co robić teraz i też sam to robię. Uważam, że to jest najbardziej optymalna rzecz i zwłaszcza, że portfel, który budowałem ostatnio, dał zarobić więcej niż posiadanie samego Bitcoina, a nie daj Boże Ethereum, które straciło więcej. Więc ten portfel, który zbudowałem w ostatnim czasie, od lipca, dał zarobić więcej niż trzymanie samego Bitcoina. I teraz to, że dał zarobić więcej, to jeszcze o niczym nie świadczy, to nic nie znaczy. Teraz trzeba umieć przygotować się na to, żeby odcinać kupony i z tego portfela po prostu w odpowiednim momencie zacząć realizować zyski, a najlepiej wyciągnąć wkład finansowy. I wtedy moim zdaniem zaczyna się dopiero bezpieczne inwestowanie, kiedy wkład finansowy mamy już z rynku wyjęty. I kiedy ten wkład finansowy wyjąć? Bo zobaczcie, że Bitcoin wzrósł zgodnie z oczekiwaniami, wskaźnik zgodnie z cyklami dał idealny moment na akumulację, tylko teraz wystarczyłoby poczekać do momentu tak zwanego sprzedaj i żeby to sprzedaj połączyło się też z innymi elementami strategii. I teraz, z racji tego, że mój portfel w ostatnim czasie budowałem od nowa, tak żeby pokazać osobom, które dołączają dopiero do rynku, jak ja bym to zrobił i jak to właściwie zrobiłem, bo postawiłem na to swoje własne pieniądze, to też chciałem Wam pokazać te momenty, gdzie właściwie można kupować byle gdzie, czyli w tej takiej zimie dla Bitcoina, w tej niebieskiej strefie, ale w żółtej tylko i wyłącznie pod warunkiem, że mamy korektę. Jest to o tyle bardziej komfortowe, może niekomfortowe w momencie zakupów, że spada, my kupujemy i przez chwilę na przykład spada dalej, ale jeżeli wsiadamy do rozpędzonego pociągu, to mamy znowu poczucie, że dalej rośnie. A co jeżeli będzie korekta i tak będziemy przez chwilę jeszcze niżej, a wpakowaliśmy całą kwotę, którą mieliśmy do dyspozycji, więc mam też na to receptę. No ale dobra, żeby nie za długo tutaj nie gadać, 23 rok, styczeń, dokładnie 13 stycznia, dzień po moich urodzinach, analiza, zobaczcie, wzrosty i cofka do pomarańczowej strefy. I zobaczcie, że ja tą pomarańczową strefę troszeczkę zaktualizowałem. Generalnie mamy tutaj całą historię Bitcoina. Ja tą analizę prowadzę bardzo długo, jeżeli chodzi o to podejście. Mówiłem o tym, że w niebieskim kolorze akumulujemy bez względu na to, czy rośnie, czy spada, ale lepiej jak spada i te wszystkie dołki na tamten czas udało nam się wyłapać. No i w żółtym kolorze my dopiero zanurkowaliśmy po raz pierwszy po osiągnięciu ATH. Nie było tutaj w międzyczasie jakichś większych korekt z wyłączeniem tego, co się działo w trakcie ETF-ów na Bitcoinie, no bo tutaj mówiłem też, że sprzedaję w okolicach 48 549 i jak była korekta 20%, to odkupiłem, żeby po prostu zmaksymalizować te zyski, które mogłem na tamten czas mieć i też po prostu postępować bezpiecznie, no bo to wszystko wydarzało się też cyklicznie. Na ten moment mamy czasowość, która według mnie w tym cyklu może być najtrudniejsza do określenia, no bo mamy tutaj więcej zmiennych niż to było wcześniej, ale jeszcze do tego sobie w pewnym momencie przejdziemy. Natomiast coś, co jest dla mnie teraz kluczowe, mamy moment wyborów i chciałbym, żebyście zobaczyli teraz na wykresie po lewej stronie 2016 rok i ten moment zawahania, ten moment niepewności inwestorów od listopada 2016, co tutaj się działo i ten moment, gdy wygrał Biden w 2020 roku, co się dokładnie działo wtedy z ceną. Mamy tutaj wszystko poznaczane w tym samym momencie i to, co dzieje się teraz. I na początku przejdźmy sobie do tego, co się działo w 2016 roku. I to jest podejście, którego jeszcze nie spotkałem nigdzie, jeżeli chodzi o analizę w ten sposób Bitcoina i wyborów i tak dalej. Jest to też moje autorskie podejście. Zresztą jak oglądacie mój kanał, to widzicie, że ja tutaj nic nie papuguję, staram się ten rynek rozgryźć po prostu po swojemu i świetnie to wychodzi, jeżeli chodzi o cały ten cykl. Ale do rzeczy. Mamy tutaj, słuchajcie, spadek. Jest ten spadek od szczytu 3 listopada i zobaczcie, że mamy tutaj od szczytu tej świecy do dołka mamy tutaj 9,95%, 10% spadku w momencie, gdy można powiedzieć otworzyły się lokale wyborcze albo w okolicach tego momentu, bo generalnie lokale otwierają się we wtorki, które są po pierwszym poniedziałku miesiąca. To się nazywa jakoś Election Day chyba w Stanach Zjednoczonych. I tu mamy ten moment, gdy pojawiła nam się korekta 10%. I zobaczcie, co po tej korekcie 10%. Potem po tej korekcie 10% pojawiły nam się wzrost 10,5%. I potem po tym wzroście 10,5% pojawiła nam się tutaj korekta około 7%. I potem cena miała po prostu wzrosnąć i dokończyć cykl i tak też się stało. Ok, idziemy sobie na moment wyboru Bidena. Tu po lewej mieliśmy Trumpa, teraz mamy wybory, w których wygrał Biden i zobaczcie ten moment, w którym no, mieliśmy też wzrosty, tak jak wcześniej i potem mieliśmy 6 listopad i od tego momentu rozpoczęły nam się spadki. I te spadki zmierzone, zobaczcie, że dają wynik minus 10% i 19 setnych, czyli bardzo bliski wynik temu, co wydarzyło się, jak wygrał Trump. I co po tym spadku 10%? Potem pojawiły się wzrosty 10,5%. Czyli zobaczcie, spadek podczas wyboru Trumpa 10%, wzrost 10,5%. Tutaj spadek 10%, wzrost 10,5%.
No dobra, skoro już wiemy, że po spadku 10 i wzroście 10 była jeszcze jedna mniejsza korekta, tutaj 7%, to zobaczcie, jak było w przypadku wyboru Bidena. Spadek 10, wzrost 10 i korekta 6,5%. No i potem cena nam też dalej rosła. Mamy tutaj okres, słuchajcie, mniej więcej do połowy listopada, kiedy ta niepewność może trwać i w jednym, i w drugim przypadku, więc zobaczmy, czego możemy spodziewać się aktualnie w tym momencie, no bo my już jesteśmy po pewnych wzrostach, zrobiliśmy korektę 9%, być może będzie 10%, nie wiem tego, ma być podobnie, a nie identycznie. No i teraz na co właściwie można by czekać? No można by czekać na wzrost, być może znowu 10%, być może trochę mniej, jeżeli faktycznie to byłby spadek. No i potem po tym wzroście na przykład kolejna korekta i z racji tego, że kiedyś było 7, potem było 6,5, to może teraz też będzie na przykład 5%. No coś takiego jest prawdopodobne i zobaczcie, że bez względu na to, czy wygrałby Trump, czy następczyni Bidena, to w sumie przeszłość pokazuje, że no generalnie ta cena może zachować się podobnie. I jeżeli chcecie tą analizę zobaczyć, to zapraszam Was do działu Nasze analizy w Niezbędniku Inwestora i tutaj jest link do tej analizy. I w sumie tutaj jest dużo linków, na przykład ten do analizy złota, do której też za chwilę przejdziemy, więc łapa w górę i jedziemy dalej. Ale zanim pójdziemy dalej, to jeszcze chciałem Wam pokazać ten wykres, na którym zrobiłem Rainbow Price Chart po mojemu, jak zwykle. Nie po tej Rainbow Price, która była dostępna w internecie na tamten czas. Uważałem, że ona nadaje się do kosza i już nie pomaga po prostu. Nie pomogła wyjść w szczycie i ten dołek też był przekłamany, bo u mnie jeszcze przestrzeń na spadek była i to mieliśmy moment przed upadkiem giełdy FTX. I zobaczcie, 2022 rok, wrzesień i przestrzeń na spadki tutaj jeszcze jest, bo mamy tutaj niebieską krzywą w cenie i w czasie. Natomiast jeżeli chodzi o wzrosty, no to wzrosty ogranicza o poziom niżej z cyklu na cykl każda krzywa. Raz czerwona, raz jasna czerwona, raz pomarańczowa, raz żółta i teraz wypadałaby zielona krzywa w czasie i w cenie. Ale żeby ona zadziałała, no to potrzebne jest nam jeszcze kilka elementów i stąd też jesteście tutaj i obserwujecie mnie. A jeżeli nie obserwujecie, to kliknijcie subskrypcję, żeby obserwować, bo te analizy będziemy aktualizować i w pewnym momencie te puzzle, te wszystkie elementy układanki trzeba będzie połączyć, żeby mieć obraz całości i po prostu nie popełnić błędów, tak jak to było cykl temu, że albo tylko fragmencik portfela ktoś sprzedał, albo nie sprzedał nic, bo czekał na 100 tysięcy albo więcej, albo został w altcoinach i one upadły i się już nie podniosły i prawdopodobnie nie podniosą, więc żeby tych błędów unikać, to po to jest ten kanał, po to jest misja tego kanału i tutaj właśnie Wam pokazuję te wszystkie analizy, które do tej pory zrobiłem i do tej pory, które dały mi najwięcej zarobić. Więc klikamy play i zobaczcie, że od 19 tysięcy faktycznie wzrośliśmy, no ale do krzywej w czasie i w cenie tej zielonej jeszcze nie dojechaliśmy. Jeszcze tam przestrzeń jest. I jeżeli nałożyłem wszystkie poprzednie cykle obok siebie, to faktycznie one cieniami mówiły o tym możliwym wyhamowaniu od tego konkretnego etapu cyklu. No i przestrzeń na ten wzrost jest, jednak największym problemem według mnie teraz może być czas.
Więc te kilka elementów trzeba będzie ze sobą po prostu zderzyć. I teraz przejdźmy na złoto, w którym też mówiłem w jednym z nagrań i zobaczcie, że złoto po swoich pierwszych ETF-ach i po dojechaniu do swojego historycznego szczytu, na którym wyhamowało, i było to w okolicach 2008 roku, miało taką formację megafonu. I ta formacja megafonu została wybita górą, nastąpiła cofka po to, żeby dalej odjechać. I teraz zobaczcie, ten wzrost przypomina nam ten wzrost przed wyborami. Ta cofka przypomina nam te 10% spadku z poprzednich modeli Trumpa i Bidena. Potem wzrost też nam to przypomina ten pattern, który tam był właśnie z Bidenem i z Trumpem. Potem korekta, ale mniejsza niż ta wcześniej i dopiero potem odjazd. I zobaczcie, że to totalnie inny moment. Po prawej stronie mamy Bitcoina, też po swoich pierwszych ETF-ach i też po dojechaniu do swojego historycznego szczytu, ale z 2021 roku. I tak jak powtarzam, interwały są różne, interwały czasowe, natomiast też wszystko się szybciej w tych czasach dzieje. Szybciej jest, łatwiej jest coś kupić, łatwiej jest coś sprzedać, jest epoka internetu i też dużo jest informacji i dezinformacji i to w podobny sposób działa w szybszym tempie na inwestorów niż działało to w przeszłości. Ale spójrzcie na to, że zwróciłem uwagę na niższe dołki na złocie, niższe dołki na Bitcoinie, ale w pewnym momencie wyższe dołki na złocie i na Bitcoinie. I od momentu, jak byliśmy za 60 tysięcy na Bitcoinie, faktycznie wzrośliśmy, żeby zrobić taką małą poczekajkę, wzrost i korektę. To też taka mała poczekajka na złocie, wzrost i korekta. I ta korekta testowała tendencję po prostu spadkową. I w tym momencie mamy coś podobnego. Nigdy nie będzie identycznie, może być podobnie. No i jeżeli Bitcoin zachowa się jak złoto w tamtym cyklu, to przestrzeń na wzrosty jeszcze jest zgodnie z tym modelem do 130 kilku tysięcy dolarów za sztukę. Ale nie samymi wzrostami człowiek żyje, bo też trzeba umieć akumulować. Ja Wam pokazywałem, jak akumulowałem Doge'a w poprzednich nagraniach, ale też akumulowaliśmy w ostatnim czasie po prostu Bitcoina, no bo okazało się, że jest tanio. A tanio jest wtedy, kiedy mamy zasięgi korekt, kiedy mamy wolumeny prowzrostowe, kiedy mamy też kilka czynników, które mówią o potencjalnych wzrostach. I zobaczcie, że z racji tego, że na koniec kwietnia zrobiłem tą analizę, to nie panikowałem, kiedy cena spadała i kiedy kisiła się w ostatnim czasie w tej strefie, no bo wypełniła nasz bison i korzystałem z każdego dołka, który mi się w tamtym czasie pojawił. Jeżeli chodzi o taki ruch bardziej lokalny, też możemy sobie odświeżyć to, co się działo rok temu względem aktualnej sytuacji, to zobaczcie, że my po tych ostatnich dołkach czekaliśmy na wzrosty, zgodnie z tymi cieniami, które możecie tutaj zobaczyć. Czekaliśmy na wybicie tendencji przez wskaźnik RSI i tej żółtej średniej kroczącej. I to też się stało, dlatego cena nam wzrosła zgodnie z tymi cieniami. Idziemy dalej, żeby sprawdzić sytuację aktualnie i RSI nie jest jeszcze przewartościowane, nie dojechało do naszego znaku zapytania, a przewartościowane będzie, kiedy się pojawi znowu zieleń tutaj u góry, kiedy wskaźnik wyjedzie ponad 70% na swojej skali i wtedy może się okazać, że zaczyna być znów drogo, a jak zaczyna być znów drogo, to można spodziewać się dużej korekty. Więc na ten moment wskaźnik RSI nie przewartościował swojej wartości względem 70%, więc dużej korekty na ten moment ja osobiście się nie spodziewam. Obojętnie, czy wygra Trump, czy wygra Harris. I teraz jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, którą mieliśmy na Niezbędniku Inwestora, bo po ostatnim live'ie, który był dla elity, właściwie można dołączyć do elity w środę o 20, czyli jak to oglądacie we wtorek, to jutro, więc zapiszcie się w linku poniżej, żeby nie pominąć tej możliwości dołączenia. I zobaczcie, tutaj mówiłem o wypełnieniu różowej korekty, o tym spadku i faktycznie ten moment nastąpił. To, co widzicie dalej, to jest dalszy moment, który może nam się pojawić względem powtarzalności, które były wcześniej, pod pewnymi warunkami oczywiście. No i mamy tu jeszcze jeden wykres, który też na elicie używam. To jest jeszcze jedna rzecz, która nam wyłapuje luki cenowe, czyli jak cena zamyka się na kontraktach terminowych w piątek, otwiera się w poniedziałek, to mamy w pewnym momencie taką przestrzeń, która lubi być wypełniana przez cenę. I zobaczcie, że ta przestrzeń wygląda mniej więcej tak, czyli po wzroście często cena do tych luk cenowych wraca, żeby sprawdzić, czy tam dalej są zlecenia. Jeżeli zlecenia są, to są blokowane spadki po prostu, bo tutaj czekają ludzie na zakupy. I zobaczcie, że znowu zasięg korekty, poziom 161 i nastąpiło odreagowanie. To nie znaczy, że już lecimy to the moon, bo to jest moment, gdzie patrzymy na cenę w takiej niższej skali, na niższym interwale, więc tutaj o wiele więcej może się zadziać. Natomiast globalnie sami widzicie, że właściwie te analizy działają bez zarzutu. I a propos analizy działającej bez zarzutu i globalnie, to tu mamy Ethereum z 2020 roku. Jest to moja autorska analiza i moje autorskie podejście. I dziękuję Wam za te wszystkie łapy w górę pod tymi analizami. Naprawdę to motywuje do pracy dalej. I tutaj mieliśmy, słuchajcie, na Ethereum czas wakacyjny. I teraz to są rzeczy, których ja szukam też na innych altach. Dzięki temu ten portfel, który zbudowałem, dał więcej zarobić niż trzymanie samego Bitcoina. I teraz zobaczcie, że Ethereum na tamten czas wystrzeliło, zrobiło korektę i odjechało dalej to the moon, jak to się mówi. Natomiast bardzo ważny jest ten moment, że mamy tutaj wrzesień, październik, listopad 2020 i potem odjazd ceny do góry. I zobaczcie, że na przykład to, co zrobiło Ethereum w tamtym czasie, teraz robi taka Solama, mały meme coin gdzieś z odległego market capu, którego też sobie trochę kupiłem, bo może się okazać, że za śmieszną kwotę zainwestowaną mogą się zrobić duże pieniądze. I tak właśnie traktuję te małe meme coiny. I zobaczcie, że tutaj po tej cofce, po wybiciu tej pomarańczowej strefy, dokładnie tak jak to było na Ethereum cykl temu, no to tutaj po tej cofce miały nastąpić wzrosty i te wzrosty nastąpiły. Od momentu, w którym akumulowaliśmy tą Solamę, jest 164% wzrostu.
Tutaj mam analizę też na potwierdzenie, żebyście zobaczyli. 14:08, Solama tutaj za 0,008 i coś tam. Klikamy playkę i zobaczcie, że ten wzrost 164% został wypełniony. No i czekam też na kolejne poziomy. Dla przykładu taki Popcat, który był przeze mnie akumulowany tutaj na tym poziomie, który widzicie od momentu startu analizy. On sobie jedzie, jedzie, jedzie i dojechał do TP1, czyli 163% wzrostu i nawet trochę więcej. W tym momencie zaliczył nam korektę. I jeżeli okaże się, że na przykład Trump wygra, to odważniej będę akumulował dalej meme coiny zwłaszcza. Natomiast jeżeli wygra Kamala Harris, to poczekam i zobaczę, jak rozwinie się sytuacja. I teraz, jeżeli by się okazało, że wygra Trump, to według mnie w naturalny sposób też wróci ogromne zaufanie do Dogecoina, za którym stoi po prostu, można powiedzieć, Elon Musk, który już maltretuje tweetami tego Doge'a co chwilę. I tu mamy moment, w którym przyznałem się wam, że na wysokości 10 centów za Doge'a miałem 100 tysięcy złotych właśnie w tej kryptowalucie. Jeżeli klikniemy playkę, to widzicie, że już to wzrosło do 17 centów, czyli z moich 100 tysięcy mam zrobione 170 tysięcy ponad w bardzo krótkim czasie. Bardzo duży wzrost. A z racji tego, że Doge stanowi dużą część mojego portfela, to stąd też lepszy wynik niż trzymanie samego Bitcoina i też będę to prowadził, bo w pewnych momentach chcę po prostu realizować zyski z tych mniejszych kryptowalut, czy na rzecz Bitcoina, czy po prostu będę wychodził do Tethera i też będę Was o tym informował na Niezbędniku Inwestora, do którego serdecznie zapraszam. Dołączyć można tylko i wyłącznie do jutra. Link Wam wrzucę w opisie poniżej tego nagrania i sami widzicie efekty tych analiz. I poza tym, że będę mówił, co ja robię, to też będę Was uczył tego, jak robić samemu takie analizy, bo jeżeli w pewnym momencie mnie na YouTubie już zabraknie i uznam, że już mi wystarczy, to z tymi umiejętnościami już zostaniecie i będziecie mogli je stosować na dowolnym rynku, czy to kryptowaluty, czy to rynki tradycyjne. Także ogromne dzięki za to, że byliście dzisiaj na tym nagraniu i do zobaczenia w środę na live'ie o 20:00. Cześć!